Hejka, z tej strony Cebulka. Mamy dzisiaj 1 września, czyli młodzież wraca do szkoły, ja wracam do pracy, a Gamescom 2025 już jakiś czas jest za nami. A co za tym idzie? Ogłoszenie nowego dodatku o tytule Midnight. Niemniej jednak brakowało im takiego jakiegoś porządnego przedstawienia wszystkiego w jednym miejscu, a zamiast tego woleli sobie porozrzucać na lewo i prawo skrawki informacji, czy to w wywiadach z różnymi twórcami, czy też ukrywając je w jakichś obskurnych shortach na swoim kanale. Postanowiłam zatem zrobić spis wszystkiego, co znalazłam o dodatku przez ostatni tydzień i przedstawić to w krótkiej formie, w jednym filmie, więc zaczynajmy. Midnight to drugi z planowanych trzech rozdziałów World Soul Saga i posiada planowaną premierę na początek 2026 roku, z najgorszym możliwym wypadkiem na koniec czerwca 2026. The War Within nie otrzyma sezonu czwartego, zamiast tego przejdziemy od razu z trzeciego sezonu do prepatcha Midnight. Alpha test Midnight ma ruszyć wcześnie, już w najbliższych tygodniach września, zaś beta trochę później, a link do zapisów w opisie do filmu. Dodam tylko, że preorder gry w wersji Epic Edition, czyli najdroższej, ma w cenie m.in. gwarantowany dostęp do bety, czy też kontrowersyjny 3-dniowy Early Access, tak jak to było w przypadku The War Within. Głównym wątkiem fabularnym będzie atak Xal'atath na Azeroth oraz próba zjednoczenia wszystkich elfickich ras, więc nie jest wykluczone, że i Nagi, i królowa Azshara się pojawi. Skoro wątkiem przewodnim będą rasy elfów oraz siostry Windrunner, stety lub nie, wiemy, że Sylvanas pojawi się w tym dodatku. Trailer pokazany na Gamescom ukazał dramatyczną bitwę krwawych elfów i przyzwanych sił światła, znaną nam z czasów Legionu jako Army of the Light, a nie Imperium Arathi, jak pierwotnie zakładano. Dodatek Midnight, lub może nawet i prepatch dodatku, otworzy się scenariuszem obrony Sunwell przed Stópkarą i jej siłami Voidu, bezpośrednio po lub nawet w trakcie wydarzeń z otwierającego cinematiku. Gracze będą częścią przyzwanej właśnie poetycko nazwanej Armii Światłości. Będzie to koncept podobny do oblężenia, czy też obrony Lordaeronu w dodatku Battle of Azeroth. Haranir będzie nową grywalną Allied rasą. Mieliśmy z nią styczność w The War Within w postaci Orweyny. Trochę takie Navi z Awatara, tylko że w Azerocie, z tą różnicą, że matka natura nie poskąpiła im ciałka. Posiadać będą m.in. nowe unikalne formy druida, czy też racjale takie jak przywoływanie korzeni, które mogą leczyć lub zadawać obrażenia oraz szybkie teleportacje między drzewami World Tree, które są w Azerocie. Taki trochę inny Dark Iron. Dostaniemy cztery nowe regiony. Znane ówcześnie z dodatku Burning Crusade, odnowione i oczyszczone z nieumarłej plagi Arthasa z Warcrafta trójki Eversong Woods. Jednak tym razem lokacja będzie o wiele większa, bo strefa ta zostanie rozszerzona również o obszary Ghostlands oraz wyspę Quel'Danas. Zul'Aman, czyli mini królestwo Amani Trollów, które będzie teraz pełnoprawną dużą lokacją, a nie tylko rajdem, tak jak było to w TBC. Harandar, gdzie można będzie odblokowywać nową allied rasę Haranir, jak i też dowiemy się, że wojna światła z ciemnością nie jest wcale taka czarno-biała. Oraz mistyczny Voidstorm, do którego będziemy musieli się dostać w dość kreatywny sposób za pomocą pewnych znajomych, w którym zakończymy początkową kampanię. Nowy max level zwiększy się o 10 poziomów, czyli z 80 do 90, A levelowanie nie będzie do końca liniowe. Zaczniemy wpierw w Eversong Woods, potem będziemy mogli wybrać Harandar lub Zul'Aman, a po zrobieniu obu dopiero na koniec wyruszymy w Voidstorm. Demon Hunter otrzyma nową, trzecią specjalizację zwaną Devour, która będzie w tematyce voidowej. Spec ten będzie traktowany jako caster, skalujący się z intem, co powoduje, że glewie jako typ broni będą teraz posiadały staty zarówno agility, jak i int. Jego drzewko talentów w założeniu designowym będzie posiadało możliwość wyboru gameplayowego między opcją całkowicie casterską w range'u lub bardziej mid-range skokowo-wyskokowo-mobilną, przypominającą bardziej Demon Huntera. Demon Hunter dostanie przez to również brakujące trzecie drzewko do hero talentów, zwane prawdopodobnie Annihilator. Tym samym Vengeance, czyli Tank DH, straci dostęp do drzewka Fel Scarred i uzyska możliwość wybrania Annihilator. Devour będzie mógł natomiast wybrać pomiędzy Aldrachi Reaver oraz Annihilator. W temacie talentów każda klasa podczas levelowania do 90 dostanie zarówno nowy rządek do swojego wybranego hero specu, jak i dodatkowe talenty w drzewku specjalizacji nazwanymi Apex talentami. W praktyce wyglądać to będzie następująco. Dostaniemy 3 nowe punkty do drzewka klasowego, które nie będzie mocno zmienione poza ich odświeżeniem, aczkolwiek uzyskanie 3 dodatkowych punktów pozwoli nam utworzyć wcześniej niedostępne kombinacje. 3 punkty hero specjalizacji przeznaczone na jego nową linię oraz 4 punkty talentu do wydania w drzewku specjalizacji wraz z nowymi 4 Apex talentami. A czym one są? Szczerze mówiąc, to takie nowe, pinaklo końcowe talenty, ale nazwane inaczej. Można to traktować jako potencjalną inwestycję zmieniającą gameplay, a raczej to, jak działa pewna umiejętność, z czego pierwszy i czwarty punkt powinien być najsilniejszy. Warto dodać, że nasze 4 nowe punkty nie muszą zostać wydane w te nowe talenty, a zwyczajnie można wydać je we wcześniej już istniejące talenty, otwierając nam tym samym potencjalnie nowe możliwości buildów, a niekoniecznie zmuszanie wszystkich klas do grania ze swoimi nowymi Apex talentami. Oprócz nowych Apex talentów możemy spodziewać się reworku specjalizacji takiej jak Unholy Death Knight czy też Outlaw Rogue, aczkolwiek detale nie są nam jeszcze znane. W grze pojawi się długo oczekiwany Player Housing, dostępny dla wszystkich graczy, którzy zakupili dodatek Midnight. Zaś sam system startuje jeszcze w tym roku w patchu 11.2.7, czyli w ostatnim planowanym patchu do The War Within w ramach wczesnego dostępu za kupno czy też preorder dodatku. Housing podczas Gamescomu 2025 ukazał nam, że to większe przedsięwzięcie, niż mogłoby nam się wydawać. Dlatego też nie będziemy wchodzić w tym filmie w szczegóły, wspomnę tylko, że będzie można tworzyć wspólne publiczne, jak i prywatne dzielnice z podziałem na przymierze i hordę, czy to z kumplami, czy z gildią. Rozwijanie waszej wspólnej dzielnicy będzie robione za pomocą systemu nazwanym Endeavors, który ma być czymś pomiędzy World Questami a zadaniami z Trading Postu, służące do wysyłania nas w świat w celu rozwijania naszej wspólnie tworzonej dzielnicy. Prey to nowa aktywność do wykonywania w otwartym świecie, a polegać będzie ona na polowaniu albo i byciu polowanym przez jakieś kreatury przypominające delve bossy, tylko że w otwartym świecie. Dostępne misjo-kontrakty będą miały 3 poziomy trudności: Normal, Hard i Nightmare. Jako że są to wyzwania z mini-bossami, trudność jak i same walki powinny być zbliżone do sezonowych bossów delvowych z The War Within w przypadku Hard i Nightmare, gdyż były tego inspiracją. Mówimy jednak o poziomie trudności jednego znaku zapytania, a nie dwóch, bo to by była raczej przesada, jak sami powiedzieli, jako aktywność, którą będzie się wykonywać powiedzmy co reset, a nie raz na sezon.
Prey będzie częścią zakładki World Content w naszym Vaulciku obok Delvów, gdzie gracze mogą zdobyć gear na poziomie Hero Track, a dodatkowymi nagrodami w tym systemie są kosmetyki, mounty, tytuły oraz elementy do housingu. Dostaniemy nowy wielkowymiarowy PvP Battleground dla 80 graczy zwanym Slayer's Rise. Gameplayowo będzie miksem pomiędzy Ashran, Wintergrasp, Alterac Valley oraz nawet Warfrontami z BFA, ponieważ celem jest ubić bossa przeciwnika poprzez próbowanie dobić się do niego z różnych stron, zniszczenia im systemu fortyfikacji, a nawet i odbiegania od centrum walki, by wspomóc swoją frakcję poprzez rekrutowanie dodatkowych neutralnych posiłków. Dodatkowo ta cała mapa będzie również dostępna w otwartym świecie w regionie Voidstorm wraz ze swoimi questami i vendorami, tak jak to było w przypadku Wintergraspa, w dodatku Wrath of the Lich King. W ramach pomocy wprowadzenia nowych graczy do PvP, Comp Stomp Brawl, czyli battlegroundowy trening na boty, będzie nowym permanentnym dodatkiem do gry, a mapy dostępne na nich to Arathi Basin, Silver Shard Mines oraz Battle for Gilneas. Niestety na razie nie mamy dodatkowych informacji o może jakichś zmianach nagród w trybie PvP. Wraz z prepatchem nastąpi Stat Squish, który obniży poziom item levelu aktualnego z 720 do około 100, podczas gdy liczby życia czy też DPS graczy powinny zejść do poziomu paręset, ewentualnie parę tysięcy, zamiast w milionach, jak to jest teraz. Midnight rozwinie system lore walkingu, którego początki już możemy zobaczyć w aktualnym patchu 11.2, jak i doda fabularne streszczenia, aby ułatwić powrót nowym graczom, a także umożliwi dokonywanie tego podczas levelingu postaci. Otrzymamy nowego tutoriala dla nowych graczy, przez który ma nas przeprowadzić Thrall u Hordy, zaś Jaina u Alliance. Cały leveling dla nowych graczy zostanie ujednolicony i usprawniony, aby bardziej prowadził nowych graczy po prostej ścieżce, bo jak dobrze wiemy, zacząć dziś grać w World of Warcraft bez prowadzenia od kumpla to nie lada wyzwanie. Oznacza to, że wyspa Exile Reach zostanie usprawniona, po czym zaprowadzi nas bezpośrednio do skróconej kampanii Dragonflighta, która powinna nam pozwolić zapoznać się z aktualnym światem gry oraz ważnymi wątkami fabularnymi, w ramach której levelujący gracze będą mogli również doświadczyć fabularnie rajdy w pojedynkę za pomocą Story Mode w ramach levelingu do poziomu 70. Od poziomu 70 do 80 ma zostać utworzony podobny koncept w postaci kampanii streszczającej najważniejsze wątki dodatku The War Within. Profesje mają dostać trochę zmian w celu ułatwienia zrozumienia co, jak, dlaczego dla większości graczy. Na razie tylko wiemy, że zredukowany zostanie maks poziom craftów z 5 do 3, czyli tak jak to jest aktualnie z materiałami do craftów, aby to było bardziej logiczne, że domyślnie potrzebne są materiały o jakości 3, aby stworzyć przedmiot o jakości 3. Silvermoon City zostanie odnowione i będzie naszą stolicą w nowym dodatku, dostępna zarówno dla Alliance, jak i Hordy, aczkolwiek nie do końca. Nie wchodząc zbytnio w spoilery, wiemy, że pomimo tego, że Horda będzie mieć dostęp do całego miasta, część z niego będzie niedostępna dla graczy Alliance, do takiego stopnia, że wejście do tej strefy może skutkować śmiercią z ręki strażników.
Dostaniemy aż 11 nowych delwów, w tym jeden z nowym sezonowym bossem na wzór tego, jak było w The War Within. A naszym nowym towarzyszem będzie Blood Elfka Rogal Valira, co powinno pomóc na pulki z dupy Brana. Dodatek Midnight kontynuuje aktualną formułę dungową, czyli wprowadzi 8 nowych dungów, 4 do levelowania i 4 na max level. Gdy się sezon rozpocznie, Mythic Plus pozostanie przy swoim formacie 4 dungów z Midnight i 4 z poprzednich dodatków. Natomiast w przypadku rajdów tutaj będziemy mieli coś nowego. W pierwszym tierze dodatku dostaniemy aż 3 rajdy, aczkolwiek sezon wpierw wystartuje z dwoma, mianowicie będą to Void Spire z 6 bossami, które ma być twierdzą Xal'atath. Dream Rift z jednym samotnym bossem, który nie powinien być trudniejszy niż późniejsze bossy Void Spire. Zaś po 2 czy 3 tygodniach, bo detale jeszcze nie zostały ustalone, powinniśmy dostać trzeci raid zwany March on Quel'Thalas, który będzie posiadać dwa w założeniu trudne bossy oraz mieć kluczowe znaczenie dla historii dodatku. Możliwe, że nie dowiemy się, kto nimi będzie, dopóki się dodatek nie rozpocznie. Ciąg dalszy walki Blizzarda z addonami trwa w najlepsze. Blizzard oficjalnie ogłosił, że wraz z premierą Midnight wprowadzi swojego zamiennika popularnego addona Details, czyli ich własny DPS Meter oraz DBM czy BigWigs, czyli ich własny tzw. Boss Helper addon. Ale nie tylko to. Możemy również się spodziewać zamiennika takiego addona jak Plater, ponieważ w końcu będzie można domyślnie w grze mieć większą możliwość wszelakiej kustomizacji nameplate'ów, poprzez takie cuda jak inne paski potworów przy utracie agro dla tanków, czy nawet i wbudowany Diminishing Return Tracker. No niesamowite, technologia dotarła. System transmogów dostanie kolejne aktualizacje, a najważniejszą z nich to możliwość przypisania konkretnej części ekwipunku do transmogu zamiast przedmiotu. Czyli w końcu zamiana np. hełmu na inny nie zmieni nam transmogu, a co za tym idzie, nie musimy płacić ponownie golda za zmianę transmogu. Dodatkowo będą również dostępne tzw. multistroje, czyli automatycznie zmieniające się transmogi, np. w zależności od tego, czy jesteśmy w naszym domku, mieście, dungu, arenie, czy też w rajdzie. Midnight to, jak sami twórcy powiedzieli, takie The War Within, tylko większe i lepsze. A w sumie można było dokładnie to samo powiedzieć o The War Within względem Dragonflighta. Czy to dobrze, czy to źle? Może to rzeczywiście dobre podejście, żeby rozwijać fajnie działające systemy od Dragonflighta, niż tworzyć jakieś niewypały, które kończą się Shadowlandsami. Cokolwiek nie uważacie, zapraszam Was do dyskusji pod filmem i na moim Discordzie. Do zobaczenia na streamkach i w kolejnym filmie. Pa, pa!